Umowa pomiędzy fundacją rodzinną a fundatorem albo członkiem zarządu może być nieważna. Jakie są organy w fundacji rodzinnej i czym one się różnią od standardowej spółki z o o, omawiam w dzisiejszym odcinku. Kanał ten napędza finerto, czyli prawo, podatki i finanse w jednym miejscu. Zapewniamy przedsiębiorcom kompleksowe wsparcie radców prawnych, doradców podatkowych, księgowych i dyrektorów finansowych. Jesteśmy również częścią Wise Group, w której łączymy siły dla mądrego wzrostu. Dzień dobry, witam Cię na moim kanale, na którym opowiadam o trudnych prawnych, podatkowych kwestiach w zrozumiały sposób. Dzisiaj powracamy do tematu fundacji rodzinnej. Dawno już o fundacji rodzinnej na kanale nie było, natomiast sam zauważam, że w związku z tym, że musimy bardzo długo czekać na wpis fundacji rodzinnej do rejestru, a co oznacza, że taka fundacja rodzinna, którą zawiążemy u notariusza, przez długi czas funkcjonuje jako fundacja rodzinna w organizacji, powoduje dla naszych klientów wiele takich pytań i wątpliwości, kiedy to mogą fundację reprezentować, czy reprezentują ją jako fundator, czy reprezentują ją jako zarząd, czym jest zgromadzenie beneficjentów, więc postanowiłem, że dzisiaj opowiem właśnie o tym, kto i w jakich sytuacjach powinien i może reprezentować fundację rodzinną, aby umowa, którą zawieramy jeszcze fundacja rodzinna w organizacji, była po prostu ważna, a do tego pokrótce opowiem właśnie, czym te organy są i czym się różnią od takiej standardowej spółki z o o. No dobra, nie ma co przedłużać, myślę, że możemy zaczynać z częścią merytoryczną. Ja tutaj wypisałem takie podstawowe organy i funkcje w spółce z o o, żebyśmy mieli to też tak kolorystycznie yy, łatwo do odniesienia w kontekście fundacji rodzinnej, czyli mamy zarząd, mamy radę nadzorczą, mamy zgromadzenie wspólników i prokurenta. To jest oczywiście spółka z o o. No i te kolory wykorzystam również przy, w przypadku fundacji rodzinnej. Natomiast w przypadku fundacji rodzinnej mamy przede wszystkim fundatora, którego w spółce z o o nie ma. Jeżeli chodzi o fundatora, to jest to ta osoba, która tak naprawdę powołuje fundację rodzinną do życia. Oczywiście fundatorów możemy mieć więcej niż jednego, natomiast wtedy musimy przede wszystkim zwrócić uwagę na to, czy nie popsuje nam to proporcji przy późniejszych wypłatach świadczeń dla beneficjentów. Jeżeli będzie to małżeństwo, to co do zasady pewnie problemu nie będzie, natomiast jeżeli miałaby to być osoba trzecia, na przykład wspólnik, no to oczywiście to nam całkowicie popsuje całą proporcję fundacji rodzinnej i taka fundacja rodzinna będzie po prostu niekorzystna, więc jeżeli masz spółkę z o o i masz ją ze wspólnikiem i każdy z Was chciałby założyć fundację rodzinną, bo widzicie w tej instytucji plusy zarówno podatkowe, jak i pod kątem zabezpieczenia na wypadek śmierci i sukcesji, no to pewnie najrozsądniej będzie, żeby każdy z Was miał swoją fundację rodzinną i wtedy osobno te fundacje rodzinne będą wspólnikami w tej spółce z o o. Natomiast jeżeli chodzi o samego fundatora, no to oczywiście jego rola to jest powołanie tej fundacji do życia, czyli złożenie oświadczenia O ustanowieniu fundacji, reprezentowanie fundacji rodzinnej w organizacji, czyli do kwestii reprezentacji zaraz sobie wrócimy i dokładnie to omówię. Kwestia ustalenia samego kształtu i treści statutu, to również jest rola fundatora. No i pewnie fundatorowi będzie zależało na tym, żeby te kolejne pokolenia, czy, czy chociażby dzieci, nawet to najbliższe pierwsze pokolenie, no uszanowały rolę czy cel fundatora, który wymyślił sobie przy zakładaniu tej fundacji rodzinnej. Mamy oczywiście wniesienie mienia na pokrycie funduszu założycielskiego oraz sporządzenie spisu mienia, no i powołanie, odwołanie członka zarządu i zgłoszenie fundacji do rejestru fundacji rodzinnych. To są co do zasady zadania fundatora, czyli fundator jest to ta osoba, która ustanawia i wymyśla tak naprawdę i daje życie tej fundacji rodzinnej i wyposaża ją w aktywa i składniki majątkowe, aby ta fundacja rodzinna miała przede wszystkim ten minimalny kapitał, a po drugie oczywiście, żeby mogła dalej realizować swoje, swoją działalność, oczywiście zgodną z ustawą o fundacji rodzinnej. Dalej mamy zarząd i tutaj już mamy karteczkę pomarańczową, dokładnie taką samą mieliśmy w spółce z o o, więc to jest organ, który dla osób, które oczywiście prowadzą spółkę z o o, będzie raczej jasny i zrozumiały, bo to jest tak naprawdę odpowiednik tego, co mamy w spółce z o o. Do głównych za- zadań zarządu należy prowadzenie spraw i reprezentacja samej fundacji rodzinnej już po tym, jak fundacja jest wpisana do rejestru, administrowanie fundacją i jej majątkiem, spełnianie świadczeń na rzecz beneficjentów, to jest rola oczywiście zarządu, dbanie o aktualność spisu mienia fundacji rodzinnej, czyli jeżeli my jakieś nowe mienie do fundacji wnieśliśmy, czy darowaliśmy fundacji, czy jakąś nieruchomość, czy udziały w spółce, to aktualność spisu mienia to jest właśnie obowiązek zarządu, no i reprezentacja fundacji jako wspólnika w spółkach, czyli w tym takim naszym najpopularniejszym modelu, kiedy to fundacja rodzinna jest wspólnikiem w naszej spółce, tak żebyśmy mogli sobie zysk ze spółki wypłacić do fundacji rodzinnej bez opodatkowania, wówczas tego wspólnika, czyli fundację rodzinną, reprezentuje właśnie zarząd fundacji rodzinnej. Czyli jeżeli będziemy mieli zgromadzenie wspólników spółki, gdzie będziemy dzielić zysk za poprzedni rok, no to będą oczywiście członkowie zarządu tej fundacji rodzinnej jako osoby reprezentujące tego wspólnika spółki z o o. To jest jeżeli chodzi o zarząd. Jeżeli chodzi o powoływanie członków zarządu, no to powoływani są przez fundatora, a po jego śmierci przez Radę Nadzorczą, jeśli oczywiście została ustanowiona, lub zgromadzenie beneficjentów. Natomiast statut może tutaj przewidywać odmienne zasady w tym zakresie. Może być oczywiście też sam fundator jedynym członkiem zarządu. Możemy sobie wyobrazić sytuację, że mamy tą samą osobę jako fundatora, członka zarządu i jeden, jedynego członka zgromadzenia beneficjentów. Zarząd podlega nadzorowi ze strony Rady Nadzorczej, jeśli została ustanowiona, a w przypadku jej braku zgromadzeniu beneficjentów. Jeżeli chodzi o zarząd, na pewno istotne jest to, że jeżeli będziemy mieli zewnętrzny zarząd, czyli na wypadek naszej śmierci już chcemy zadbać o to, żeby fundacją rodzinną zarządzał i żeby ją reprezentował i dbał o świadczenia dla beneficjentów Odrębny menedżer, bo możemy tak to przecież zrobić, no to pewnie warto byłoby zadbać o to, aby wtedy na przykład członkowie rodziny byli albo w Radzie Nadzorczej, albo oczywiście właśnie w zgromadzeniu beneficjentów, żeby też nadzorować i kontrolować to, co zarząd robi, albo w drugą stronę, tak? Czyli jeżeli członkowie rodziny będą w zarządzie, no to warto na przykład zewnętrznych menedżerów czy doradców, to mogą być na przykład też, to może być prawnik na przykład zaufany, czy księgowa, czy ktokolwiek inny, kto w ramach struktury gdzieś tam funkcjonuje, na przykład wtedy dać taką osobę do Rady Nadzorczej, żeby kontrolowała to, co robi zarząd, czyli członkowie rodziny po naszej śmierci, żeby ta fundacja rodzinna faktycznie szła z duchem tego, jak sobie to wymyślił fundator, a nie jakaś samowolka polegająca na tym, że teraz będziemy sobie wypłacać wszystkie świadczenia z fundacji i cel, który sobie wymyślił fundator, no pójdzie w zapomnienie. Kolejnym organem, o którym już trochę zacząłem mówić, no to jest właśnie Rada Nadzorcza, czyli to jest taki organ, można byłoby powiedzieć, nadzorująco-doradczy. Jest to oczywiście organ, którego my obowiązkowo w tej naszej fundacji rodzinnej nie musimy ustanowić. Natomiast jeżeli grono beneficjentów przekracza dwadzieścia pięć osób, to wówczas taka rada nadzorcza jest obowiązkowa. Więc myślę, że w takich standardowych na początku fundacjach rodzinnych, no to ta rada nadzorcza nie będzie obowiązkowa, ale może być przydatna, to to są zupełnie dwie różne rzeczy, ale w momencie, w którym ta fundacja rodzinna przetrwa kolejne i kolejne na przykład pokolenie, to ryzyko, że tych beneficjentów będzie więcej niż dwudziestu pięciu, zdecydowanie wzrasta i wtedy taka rada nadzorcza musiałaby istnieć, ale to jest oczywiście tylko i wyłącznie dla dobra samej fundacji i dla dobra beneficjentów tej fundacji. Główne zadania Rady Nadzorczej no to jest sprawowanie nadzoru właśnie nad działalnością zarządu w imieniu fundatora lub beneficjentów fundacji, udzielanie zgód na dokonywanie przez zarząd określonych czynności, a samych członków Rady Nadzorczej powołuje fundator, a po jego śmierci zgromadzenie beneficjentów. I ja tutaj gorąco zachęcam właśnie, aby rozważyć taki scenariusz, w którym zarząd to są zupełnie inne osoby, Rada Nadzorcza to są inne osoby, tu mogą być członkowie rodziny, albo tu mogą być członkowie rodziny, natomiast fajnie, żeby była taka, taki double check, można byłoby powiedzieć, tego, co robi czy Rada Nadzorcza, czy zarząd w kontekście tego, czy ten cel, który sobie wymyślił fundator, jest spełniony i czy fundacja rodzinna jest zarządzana w taki sposób, jaki chciał pierwotnie fundator. Kolejnym organem, tutaj mamy fioletowe karteczki, tak żeby nawiązać też do zgromadzenia wspólników w spółce z o o, mamy zgromadzenie beneficjentów. No i to jest taki, można byłoby powiedzieć, odpowiednik zgromadzenia wspólników. W skład zgromadzenia wchodzą beneficjenci fundacji rodzinnej, czyli te osoby, które mają od fundacji rodzinnej otrzymywać jakieś świadczenia, czyli na przykład nasze dzieci, wnukowie i tak dalej, i tak dalej, ale to mogą być też przecież beneficjentami, możemy my być sami, albo zupełnie osoby trzecie, kwestia tylko później opodatkowania.
tych osób na gruncie P I T u. Natomiast jeżeli chodzi o takie podstawowe zadania zgromadzenia beneficjentów, no to mamy chociażby zatwierdzenie rocznych sprawozdań finansowych, powoływanie członków pozostałych organów, chyba że oczywiście statut stanowi inaczej, no i podejmowanie uchwał w sprawach, w sprawach wyszczególnionych w statucie, w tym chociażby wyrażanie zgód na dokonywanie przez zarząd czynności określonego rodzaju. Więc tu mamy dokładnie bardzo podobną sytuację w przypadku zgromadzenia wspólników, które to również na przykład zatwierdza sprawozdanie finansowe i podejmuje uchwałę o podziale zysku, czy wyraża zgodę na przykład na zaciągnięcie jakiegoś zobowiązania. Więc zgromadzenie beneficjentów jest takim odpowiednikiem zgromadzenia wspólników w spółce z o o. Rada nadzorcza to jest dokładnie praktycznie to samo, co w przypadku spółki z o o. Zarząd również to jest analogiczne nawiązanie do spółki z o o, czyli reprezentacja i prowadzenie spraw tej fundacji rodzinnej, dbanie o świadczenia dla beneficjentów i tak dalej. Natomiast sam fundator, no to jest oczywiście nowość, natomiast fundator jest istotny, można byłoby powiedzieć, na samym początku, żeby powołać tę fundację do życia, wyposażyć ją w odpowiednie aktywa, no i nadać jej tak naprawdę kierunek, w którym ta fundacja rodzinna ma zmierzać. No i dobra, to jeżeli sobie omówiliśmy te organy, to teraz możemy omówić sobie kwestię reprezentacji. Ja to też w kontekście, żeby tak łatwo porównać, no bo to będzie pewnie najprostsze, żeby to sobie porównać ze spółką z o o. Również przygotowałem spółkę z o o i spółkę z o o w organizacji, fundację rodzinną i fundację rodzinną w organizacji, bo tutaj te zasady reprezentacji będą zupełnie inne. Jeżeli chodzi o spółkę z o o w organizacji, czyli idziemy do notariusza, podpisujemy umowę spółki, spółki z o o, powstaje nam spółka z o o w organizacji, no i będziemy musieli złożyć wniosek o wpis do K R S-u. Natomiast taka spółka w organizacji już może oczywiście funkcjonować. Natomiast taką spółkę z o o w organizacji reprezentuje zarząd lub powołany pełnomocnik przez zgromadzenie wspólników. Natomiast zasadą jest to, że już ten członek zarządu reprezentuje spółkę z o o w organizacji. Jak spółka jest już wpisana do K R S-u, w dalszym ciągu to zarząd reprezentuje spółkę i podpisuje wszystkie umowy. Jedynie musimy pamiętać o dwieście dziesięć K S H, no ale to zaraz sobie omówimy. Jeżeli chodzi o fundację rodzinną, to tutaj mamy zupełnie inną sytuację, bo jeżeli chodzi o fundację rodzinną w organizacji, a tak jak wspomniałem na samym początku, obecnie ten etap, na którym fundacja rodzinna jest w organizacji, jest stosunkowo długi, ze względu na to, że czekamy na ten wpis fundacji do rejestru sześć siedem miesięcy obecnie, bo, bo niestety takie są kolejki, no bo fundacja rodzinna jest dosyć popularną instytucją na dzień dzisiejszy, no to fundację rodzinną w organizacji co do zasady reprezentuje fundator. I to trzeba o tym pamiętać, jeżeli będziemy powoływać na przykład odrębny zarząd, tak? Czyli my nie będziemy w zarządzie fundacji rodzinnej, my jesteśmy tylko fundatorem, ale zarządzać fundacją ma zupełnie ktoś inny. No to dopóty, dopóki my tej fundacji rodzinnej jeszcze nie mamy wpisanej w rejestru, w, w rejestrze, no to oczywiście jeszcze taką fundację reprezentuje fundator. No i trzeba pamiętać o tym, że wtedy wszelkie umowy, na przykład, nie wiem, umowa o, najprostsza o otwarcie konta bankowego, no to fundację rodzinną w organizacji będzie reprezentował fundator, a nie zarząd, czyli tutaj mamy podstawową różnicę w kontekście spółki z o o.
Wyjątkiem jest sytuacja, w której fundację rodzinną mamy ustanowioną w testamencie, wówczas do rejestru zgłasza zarząd fundacji rodzinnej, no bo fundatora już z przyczyn oczywistych nie ma. Jeżeli w ogóle chcielibyście taki odcinek, w którym porównam fundację rodzinną zawieraną za życia versus w testamencie, jakie widzę plusy i minusy, no to napiszcie w komentarzu, to to może być też bardzo ciekawy odcinek. Natomiast jeżeli chodzi o fundację rodzinną, która jest już wpisana do rejestru, wówczas taką fundację reprezentuje już zarząd. I tutaj już mamy dokładnie taką sytuację jak w przypadku spółki z o o. Więc podstawową różnicą jest to, że fundacja rodzinna w organizacji reprezentuje fundator, a nie zarząd. Dopiero jak jest wpisana, to wtedy zarząd. Natomiast musimy jeszcze pamiętać o artykule dwieście dziesięć K S H i o artykule sześćdziesiąt trzy ustawy o fundacji rodzinnej. Zgodnie z artykułem dwieście dziesięć Kodeksu Spółek Handlowych, jeżeli mamy umowę pomiędzy spółką a członkiem zarządu, albo jakoś, jakiś spór pomiędzy spółką a członkiem zarządu, wówczas spółkę reprezentuje Rada Nadzorcza lub pełnomocnik powołany uchwałą Zgromadzenia Wspólników. Czyli jeżeli chcemy podpisać umowę najmu pomiędzy spółką a na przykład członkiem zarządu, no to wówczas spółkę musi reprezentować właśnie ten pełnomocnik powołany z dwieście dziesięć K S H, no albo Rada Nadzorcza, jeżeli oczywiście jest. Natomiast w kontekście fundacji rodzinnej, w umowie pomiędzy fundacją rodzinną a członkiem zarządu oraz w sporze fundacji rodzinnej z członkiem zarządu, fundację rodzinną reprezentuje Rada Nadzorcza. Czyli tutaj mamy, nie mamy wyboru, ma, nie mamy albo Rada Nadzorcza, albo pełnomocnik. Tutaj reprezentuje co do zasady Rada Nadzorcza. Natomiast jeżeli Rady Nadzorczej nie mamy, wówczas pełnomocnik powołany uchwałą Zgromadzenia Beneficjentów. Czyli jeżeli będziemy chcieli podpisać umowę najmu pomiędzy fundacją rodzinną a członkiem zarządu, wówczas Fundację rodzinną będzie, powo- będzie reprezentować Rada Nadzorcza, a jak jej nie ma, no to ten pełnomocnik powołany uchwałą Zgromadzenia Beneficjentów. Jeżeli my nie dochowamy tego i na przykład podpiszemy się jako fundator albo jako ten członek zarządu po stronie fundacji rodzinnej, no to wówczas taka umowa będzie po prostu nieważna i to może mieć spore reperkusje w przypadku na przykład naszej śmierci, no bo wtedy już nie będziemy tego w żaden sposób mogli odkręcić. No i musimy jeszcze pamiętać o paragrafie dwa artykułu dwieście dziesięć K S H, czyli jak mamy spółkę z o o, gdy wspólnik, o którym mowa w sto siedemdziesiąt trzy, jest zarazem jedynym członkiem zarządu, czyli mamy jednoosobową spółkę z o o i ten wspólnik jest zarazem członkiem zarządu, to taka umowa pomiędzy spółką a członkiem zarządu musi mieć formę aktu notarialnego, inaczej będzie nieważna. Czyli jak mamy spółkę z o o jednoosobową, umowa najmu pomiędzy spółką a tym członkiem zarządu musi być zawarta w formie aktu notarialnego. I dokładnie mamy, em, pono-, podobną i analogiczną sytuację w przypadku fundacji rodzinnej, czyli w przypadku, gdy członek zarządu jest zarazem jedynym członkiem zgromadzenia beneficjentów, Przepisów ustęp jeden nie stosuje się, ponieważ czynność prawna między tym beneficjentem a reprezentowaną przez niego fundacją rodzinną wymaga formy aktu notarialnego. Czyli jeżeli chcielibyśmy na przykład mieć fundację rodzinną, w której jesteśmy jedynym fundatorem, jedynym członkiem zarządu, jedynym beneficjentem i chcielibyśmy zawrzeć umowę z taką naszą fundacją rodzinną, taką umowę musimy zawrzeć w formie aktu notarialnego, na przykład umowa najmu czy umowę pożyczki. Ona może bardzo często występować, więc o tej reprezentacji musimy pamiętać, bo jeżeli nie zawrzemy jej w formie aktu notarialnego, wówczas taka umowa będzie nieważna. Więc to jest bardzo istotne, szczególnie, że ta fundacja rodzinna ma przetrwać nas i ma funkcjonować również po naszej śmierci, więc przede wszystkim trzeba zadbać o to, aby te formalności po prostu były dochowane. Mam nadzieję, że tak pokrótce dzisiaj wytłumaczyłem, kto reprezentuje fundację, jakie są te podstawowe organy fundacji rodzinnej. Mam nadzieję, mam nadzieję, że nie tak teoretycznie, tylko trochę praktycznie, żeby pokazać właśnie różnicę pomiędzy spółką z o o a fundacją rodzinną. Natomiast jeżeli w dalszym ciągu zastanawiasz się, czy fundacja rodzinna jest dobrym rozwiązaniem dla Ciebie, no to oczywiście w opisie jest link do bezpłatnej konsultacji, w ramach której zweryfikujemy, czy taka fundacja rodzinna może spełnić któryś ze swoich celów, tak? No bo możemy mówić o jakiejś tam optymalizacji podatkowej, ale to nie powinien być nasz nadrzędny, główny cel, ale te korzyści są, albo możemy właśnie porozmawiać o kwestii zabezpieczenia na wypadek śmierci, sukcesji i tego właśnie, co ma się zadziać z majątkiem prywatnym, firmowym, jak Ciebie już zabraknie. Na pewno będzie to zdecydowanie lepsze rozwiązanie niż w ogóle nie zaopiekowanie tego tem- tematu, albo w ogóle pozostawienie tego tylko w takiej formie testamentu. Myślę, że to tyle. Zachęcam jeszcze oczywiście do subskrypcji tego kanału. Dzięki temu będziemy mogli docierać do jeszcze większej liczby przedsiębiorców, a Ty oczywiście też nie przegapisz kolejnych materiałów. Przekroczyliśmy już dwadzieścia pięć tysięcy i mam nadzieję, że w perspektywie jakiegoś tam czasu do tego mojego celu, czyli stu tysięcy i srebrnego przycisku dojedziemy. Natomiast dla mnie oczywiście największą wartością jest to, że faktycznie te treści pozwalają zrozumieć te, można byłoby powiedzieć z pozoru, trudniejsze zagadnienia w taki prosty, zrozumiały sposób. Widzimy się w następnym materiale. Dziękuję, do zobaczenia.